E, witam was wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem Demon, a to jest kolejny odcinek z The Witch's House. A więc dostałem garść, całą masę rad od was, za co serdecznie dziękuję. Także dzisiaj postaramy się je wykorzystać, oczywiście te rady. Nie wiem, zobaczymy, jak to wyjdzie, mam nadzieję, że... Um, że dam radę przejść tę grę. <laughs> Taką mam nadzieję, ale nie, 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 ta gra nie jest aż taka uber ciężka, także przejście jej nie będzie jakimś, nie wiem, yy, nie wiadomo jak ciężkim zadaniem, także spróbujemy. I teraz tak. Ym, co tu było napisane? Through the next door and let nothing distract you. Więc według waszych rad mam po prostu przejść przez ten pokój cały czas, do przodu. Nie, że mam, nic nie może mnie rozproszyć, muszę przejść do przodu, nieważne co się będzie działo. Dobra, dobra. Jedziemy. <laughs> Fuck you, fuck you. Fuck. Właśnie się rozproszyłem. Właśnie się rozproszyłem. Kuźwa. Tak. Nie można, czyli przez całe pomieszczenie trzeba dymać, nawet nie można do kota podejść, bo to też się liczy jako rozproszenie. Aha. Patrzcie, jaka ta gra jest wredna, nie? Kurde, no dobra. I will not be distract. Czy coś. Dobra, co to są za kartki? Wiecie co, w Misao, jak podniosłem kartki dwie, znaczy pod... A muszę się nakryć kocem, bo mi aż zimno jest, kurde. Ten koc ma jedną zasadniczą zaletę, wiecie? Bo jak mam ten koc na kolanach, to mogę się w każdej chwili nim przykryć, jak mi chłodniej. A teraz jak są chłodniejsze dni, to mogę się przykryć. A! Jesteś demon, dlaczego ci zimno? No bo wiecie, no... Życie. <laughs> Życie mnie dopadło, dlatego zimno. W Misao jak podniosłem takiego typu kartki, to chwilę później zginąłem. Ale może tu będzie inaczej? He's hungry. On jest głodny? Masz na myśli kogo? E? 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 Coś jest po drugiej stronie. Don't tell me shit like this. Czy... Czy ta gra właśnie wymaga ode mnie, żebym dał tą biedną żabkę temu czemuś? Ale ja nie chcę. Ale z tego, co, co mi mówiliście, jest, są dwa zakończenia, ale yy, w zależności od tego, jakiego wyboru dokonamy później na końcu gry, takie zakończenie otrzymamy, czyli nieważne, co ja teraz zrobię, bo teraz jest jedna ścieżka, w sensie jedną ścieżką mogę podążać, nie mogę nawet wybrać, że zamiast żaby dam mu na przykład, nie wiem, origami i wtedy zje origami i się naje, czy coś, nie. Smutna prawda jest taka, że ta żaba musi zginąć. <laughs> Ja nie chcę, że... Nie. O Boże, dobrze, nie muszę tej... Yy... A, dobra, dobra. Mogę wybrać, czyli nie muszę tej żaby oddawać. Look at door. Popatrz na drzwi. Yy, jest takie okienko, gdzie, na, przez które można spojrzeć na wysokości twoich oczu. Size of a palm. Ja nie wiem, co to dokładnie znaczy, ale coś chyba na... W wielkości, nie na wysokości oczu, tylko wielkości nie wiem czego. Palm? Nie wiem. Niestety tutaj moja nieznajomość słówek wychodzi. Listen closely. Tak, posłuchaj. Yy, słyszysz coś dużego, jakby takiego, coś dużego słyszysz po drugiej stronie. Okej, a może spróbujemy zrobić coś takiego. Słuchaj. Słuchajcie, o. Aha, patrzcie, czyli to jest o to chodzi. Ten, po, tego pokoju tutaj nie ma już, czyli jedyną opcją jest chyba otwarcie drzwi niestety. O no come on, mam tu żabę tu wrzucić, a może zapiszę najpierw grę? Wiecie co? Wiecie co? Na początek, wiecie co zrobimy? Ja nie chcę tej żaby tam dawać, w sensie na początku spróbujemy to rozwiązać bez zabijania tej żabci, chociaż ja wiem, że trzeba będzie ją tam pewnie wrzucić. <clears throat> Dobra, na początek wiecie co zrobimy? Open door. Naprawdę? Na pewno? Jak taki wybór jest, to, to jest równoznaczne z tym, że zaraz pewnie umrę, tak? Ale tak, chcę zobaczyć, co się stanie. Co to jest? <laughs> Coś mnie zabiło, ale nie wiem nawet co. <laughs> Ale śmiesznie. O, bo dopadło mnie tylko i uuu, tętnicza, tętnica szyjna i... Morderstwo. Okej, czyli jedynym naszym rozwiązaniem jest niestety wpuszczenie tutaj tej żabki. O Boże, nie chcę. No ale dobra. Put frog in window. Reluctant. Aha, że stawia opór. Nie dziwię jej się, też bym stawiał opór. Ja bym spieprzał na miejscu tej żaby. W sensie wyskoczyłbym tej małej dziewczynce z dłoni i bym spieprzał. Eee, wepchnij ją na siłę, ale ja jestem kuźwa. Eee, na siłę tam wrzuciłem tą żabę przez dziurę. O, w dupę jeża. Ta gra zmusza mnie do tego, żebym był brutalny. Wiecie, jak ja tego nienawidzę, że jak gra nie daje mi wyboru? Ta żabka była taka fajna i musiałem ją kuźwa zabić. Posłałem ją na pewną śmierć. Nie, nie będę w tym momencie sobie żartował. To jest tragiczne. Open door. Really, never mind. Nic nie widzisz. You hear nothing. Open door. Open. Eee, eee. Co to jest? Aha.
Okej.
What the
Fuck is this? O,
O, o, o, o nie.
Ja tam nie wracam. What the fuck? To były jelita na podłodze. Jelita, czajcie, jelita! What? Ale ta gra jest kuźwa brutalna, dziwna, krwawa. Lubię takie, ale żabkę zabiłem, ale ta żabka później się pojawiła. O co tu chodzi? Dobra, nic mnie tutaj nie zamorduje. Te koty wyglądają na krwiożercze. One wyglądały jakby... Wyglądają jakby były żądne krwi. U! Zostań w tamtym miejscu, w którym siedzisz. Stój tam. Hej, nie ignoruj mnie. No właśnie, nie ignoruj go. Gdzie on ci zapisuje grę, ty... Niebrzydka dziewczynko. Chyba wydawa... Myślisz, że głowa się ruszyła. Znaczy masz wrażenie, że głowa się ruszyła, coś takiego. To nie było wrażenie. To rzeczywiście się ruszyła ta głowa. Cześć, przyjacielu. Co słychać? Wszystko w porządku? Fajnie. Schody, ha? Oho. Go where only one eye is open. Idź tam, gdzie tylko jedno oko jest otwarte. Coś w tym stylu. Eee, rozumiem chyba, o co tu chodzi. Rozumiem, że ta kartka mi podpowiada tak, że daje mi takie podpowiedzi, żebym nie zginął ewentualnie. Rozumiem, tak? No to logicznym, logicznym, z logicznego punktu myślenia tutaj nie mogę wejść, bo tu jest oba, obie, obie powieki są zamknięte. Ale chcę! A large open mouth is drawn on the wall. There's a hole just big enough to crawl in. Wielka, otwarta gęba, wielki otwarty ryj jest namalowany na ścianie. Nie, jest dziura wystarczająco duża, żeby tam się wczołgać. Cóż, żeby osoba, która pisze tabelę śmierci, miała co robić, go in. What's gonna happen?
Wiecie, co mnie trochę denerwuje w tej grze? Że... Że ja szybko ginę. <laughs> W sensie, nie denerwuje mnie to, że, to, że ja ginę. Denerwuje mnie, że, mnie to, że ja ginę tak szybko, że nie jestem w stanie się zorientować, co się właściwie stało. I to jest głupie, bo chciałbym wiedzieć. Tutaj się pewnie stanie to samo, także dam sobie spokój. Jo, jakie przerażające. A ciekawe, czy tu będzie inaczej. Czy będzie tak samo? Będzie tak samo? Ona chyba spadła z jakiejś wysokości i się połamała chyba, tak? Tak to wyglądało. Dobra. Nie eksperymentujemy, to jest tylko jeden rodzaj śmierci. Myślałem, że jak jest... Y, obie powieki są otwarte, to jest jakiś, jakaś finezyjna śmierć, ale... Eee... Hmm. Czekaj, czekaj, ale tu... Hmm. Ale tu... Ale tu... Ale tu... E... Closed eye. Ale tu są... Nie ma takiego, że jedno oko jest otwarte. Where only one eye is open. Ale tu nie ma takiego miejsca. Może te koty mi coś dadzą, w sensie... Ja mogę spróbować jeszcze do tamtego środkowego podejść. Yy, do tamtego środkowego tego. Um, przejścia, ale obawiam się, że to mi nic nie da. Dobra. To jest miejsce mordu. Tu jak się wrócę, to mi prawdopodobnie nic nie da. Dobra. Czyli muszę iść do przodu. No mogę spróbować jeszcze tamto przejście ogarnąć sobie, ale... Wydaje mi się, że to mi da tyle, co zjedzenie ogórków kiszonych i popicie mlekiem, czyli gówno. Ale no warto spróbować, prawda? Coś muszę na pewno zrobić. One eye is open. Mam tylko list. No nie, no ten list już czytałem. Closed eye. Wow. Okej. Dosyć przypadkowo to znalazłem. <laughs> Nie spodziewałem się, że tu będzie przejście. Ale to, to trzeba wejść. Ło, to oko się na mnie popatrzyło. Nie umrę. To takie coś tam było, to co kolce były, dlatego zginąłem. O, to chociaż wiem, dlaczego umarłem. No bo wiecie, ta śmierć nastąpiła tak szybko, że nie byłem w stanie ogarnąć, dlaczego ja właściwie umarłem. Dobra, to jest dziwne pomieszczenie. To są kolce. A jak na nie wejdę, to umrę? Znaczy to jest, to jest dosyć oczywiste pytanie, dlatego nie będę nawet ich dotykał. Dobra. Make sound in four rooms. Wytwórz jakiś dźwięk, hałas w czterech pomieszczeniach. Yo, this floor's pretty quiet. No, te, te, te piętro jest dosyć takie ciche.
No c- o nie. Wolę już do tajemniczego pomieszczenia iść, niż tego typa z nim pogadać. Tak, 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 tak. Dobra, teraz się zastanówmy. Co tu właściwie trzeba zrobić? Dobrze, że są podpowiedzi tej wiedźmy, bez tego byłoby ciężko. Play the music box with twelve. Aha. With twelve. Mm, tak jakby... Nie. Nie ma klucza jakby. With twelve. No... Te, te pudełko z muzycznym... Jeszcze raz, bo nie jestem w stanie tego jakoś tak na, w logiczny sposób przetłumaczyć. With twelve. Coś będzie w tym, prawda? Nie, załóżmy, załóżmy, że nie będzie. Dobra, zastanówmy się. Teacup. Okej, o co tu chodzi? Hej, kolego! Taki clown z pudełka. No, spoko. A mogę, nie wiem, pogadać z tobą, czy zabrać cię ze sobą, czy coś takiego? Chyba nie. Dobra, tu jest następny pamiętnik wiedźmy. Read. Ej, poczekaj, poczekaj, poczekaj. Eaten by the house? Zostali kuźwa pożarci przez dom? Ogarnijcie sobie, jak bez sensu jest to zdanie. Z- zjedzeni przez dom. Dom zeżarł ludzi. What the fuck? Twarz jest cała cze- czerwona. Podejrzewam, że to jest, są straszaki, nie? Które mają po prostu z... tak jakby klimat. Podbić klimat w tej grze. Tak by mi się zdawało. Don't play, bo widzę, wydaje mi się, że to, co mówi, znaczy to, co jest na tych kartkach, jest jest yy, dosyć przydatny. W sensie przydatne są podpowiedzi, co są na tych kartkach, dlatego nie będę robił na pewno rzeczy, których ta kartka nie sugeruje. Zostawmy póki co może te pomieszczenie i może ogarnijmy jakieś inne, co? To jest, myślę, świetny pomysł. Weźmiemy, może wejdziemy tutaj. O, budynie. Blue eyes see the score. Czerwone, o nie, czerwone. Niebieskie oczy widzą wynik. Chyba coś takiego. Piękna, piękne lilie. A pumpkin with a face carved into it. Hit, do nothing. Do nothing. Nic nie rób, póki nie znajdziesz kartki. No, kilka kart do gry. Eee, niebieskie oczy widzą wynik, coś takiego. Wielka dynia. Do nothing.
Uh, her gaze goes far into the distance. Mm, obraz blondwłosej kobiety, jej, nie wiem, wzrok patrzy daleko w przestrzeń. No tutaj czerwonowłosej kobiety patrzy daleko w przestrzeń. Tutaj to samo. Tak, a ta? Tak, tylko się kolorami włosów różnią. Mhm. Póki co nie wiem nic. It won't open. Pleasing sound. A to? E, niezbyt dźwięku. Znaczy nie wydaje zbytnio dźwięku. To też. Hm. Póki co, no pustka. Nie mam pojęcia, co trzeba w tych pomieszczeniach właściwie zrobić. No nie mam też żadnych przedmiotów. Może sobie na razie damy spokój, wiecie co? Będziemy zapisywali grę często i gęsto, bo ta gra jest wredna. Dobra, panie żołnierz. A właściwie podpowiedzcie mi jedną rzecz. A gdzie jest to czwarte pomieszczenie? W którym miałem zrobić hałas, bo tu są trzy. Dalej jest jakiś korytarz? Panie żołnierz, co pan mi powiesz? Aha, zabawkowy żołnierz z takim nieprawdziwym pistoletem. Fake gun to jest taki pistolet fałszywka, o. Nie wiem, jak to na polski przetłumaczyć. Tu będzie jakaś widownia. Najpierw zobaczmy, o co tu chodzi. You need not play. W sensie mam chyba nie grać, tak? E, książka zatytułowana Studiowanie oczu, oka. Dobra, read. E, ludzie mają różne kolory oczu. <clears throat> Aha. Aha, czyli kolor oczu kobiety. Yy, jakby wam to na polski przerzucić? Zależnie od tego, jaki kolor włosów ma kobieta, taki kolor włosów ma, mm, taki kolor ma oczu. W sensie, jeżeli kobieta jest czerwonowłosa, mm, the four chairs colors are silver, black, gold and red. The four eye colors are brown, green, blue and red. Silver chaired women have red eyes and brown eyed have either... Eee, poczekajcie. Poczekajcie, poczekajcie. Eee, kobieta o srebrnych takich szarych włosach ma czerwone oczy. Eee, A brązowe oczy ma blond włosa kobieta i czerwonowłosa kobieta. Czyli srebrny odpada, blond odpada, czerwony odpada. Jakie tam jeszcze były? Eee, black. Czyli ja bym podejrzewał, że ta kobieta o czarnych włosach, to o nią tutaj chodzi, bo yy, są cztery kolory włosów, nie? Jest yy, srebrny, jest czarny, yy, złoty i tak jakby... No złoty, no złoty taki blond, nie? I czerwony. E, są cztery kolory oczu, czyli brązowy, zielony, niebieski i czerwony. I teraz tak. E, srebrne włosy, czerwona, blond, red, no to zostałem jeszcze chyba tylko black, czyli mm, kobieta o czarnych włosach, tak bym podejrzewał. To o nią chodzi, no ale mogę się też mylić. O co tutaj chodzi? Mam nie grać tak jakby, tak? No dobra, w takim razie nie gram. Jest jakiś mały tekst na drzwiach. Aha, wytwórz dźwięk w czterech pomieszczeniach. Luzik, siema goleś, co tam słychać? Te tutaj, to co mi tutaj pokazuje, to pewnie yy, jakby hit. Nie. Teraz powiedzcie mi jedno. To o to chodzi. Bo ona ma takiego typu włosy, jakie trzeba. Nie no, to jest bez sensu. Coś muszę przed tą kobietą zrobić, ale co? Czekaj. Ehm... Eee, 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 what? A to po co były te kolory włosów, czy coś? Po co? Zaraz, zaraz. E, e, a, a, hmm. Rozwiązałem zagadkę, nawet jej nie rozumiejąc. Mi pasuje, mi pasuje. Skoro ta gra jest tak, uznaję, że rozwiązałem tą zagadkę, bo wiedziałem, o co chodzi, to zostańmy przy tym toku myślenia. To lustro jest podejrzane. Najpierw podchodzimy do tekstu klasycznie. I can be the sun, I can be the sand, and I can be a bird. Mogę być słońcem, mogę być piaskiem, mogę być także mm, ptakiem. Kim jestem? A skąd ja mam to kuźwa wiedzieć? Mam zgadywać? Co to jest? Czy jestem lustrem? Eee, kiwnij głową, uściśnij dłoń. Tak, kiwnij głową. Źle. Eee, Eee, what the fuck? Źle? No to może tym. Jesteś... No, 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 no. Kiwnij głową, powiedz nie. Aha, czyli to jest nie shake hand, tylko shake head to było. Kurde. Nie umiem czytać. Dobra, zapiszemy grę, bo niebezpiecznie jest. A gdybym na przykład podszedł do tej, tej rośliny doniczkowej i powiedział tak, to co by się stało? Może jakąś nagrodę dostanę? No tak jest. O Jezu! Spłynęła krwią ta roślina, Boże. O w dupę jeża, dobra. Może jesteś zegarem? O, correct. Turnkey. E, klucz królowej. Aha. Mhm. Sun, Sundial, Sand. Hourglass, Bird, Cuckoo Clock. E... Aha, czekajcie. A, to wyjaśnienie było tego, że e, to była kuźwa podpowiedź, czyli sun to jest słońce i zegar słoneczny. Sand to jest piasek, czyli klepsydra. Hourglass to jest klepsydra. Hourglass to jest klepsydra właśnie po angielsku. Bird to jest ym, zegar z kukułką. No kuźwa, to była podpowiedź. No ta gra ma taki system, że nawet jak nie znasz odpowiedzi na jakąś zagadkę, to mimo wszystko ją rozwiążesz, tak czy inaczej, że nie musisz znać mm, rozwiązania zagadki, żeby rozwiązać zagadkę, co jest dosyć i dobre, i złe w sumie, bo tak to by było trochę trudniej, no ale... Anyway. Dobra, mam jakiś klucz, podejrzewam, że tym kluczem trzeba otworzyć, tylko teraz jeszcze raz, przeczytam to jeszcze raz, czy teraz będzie miało jakiś... With twenty. E, czekaj, czekaj, co jest napisane? Um... Aha. Jaka fajna muzyka, nie? No to tyle? No, tak, to, to, to było, o to chodziło w sumie. I to tyle? Ja sądziłem, że trzeba będzie na pewno, na, na, że trzeba będzie jakoś, nie wiem, uber trudną zagadkę rozwiązać, żeby włączyć, żeby to się zapaliło. Ale gra mówi, że nie. Nie musisz, demon. Nie wysilaj się, bo i po co? Mi pasuje. A ty mi coś powiesz ciekawego, kolego?
Nie wiem, mam ci kopa sprzedać czy coś, liścia, z liścia mam ci strzelić, jesteś jak ten gwardzista brytyjski, wiesz? Też taki sztywny jesteś, jakbyś miał kija w dupie, no ale jak tam wolisz. Dobra, tu mi ktoś mówił, że mam ponoć nie dotykać tego pianina. Czemu mi się wydaje, że ja jednak tego pianina muszę dotknąć? Czy zginę, jak go dotknę w ogóle? Eee... Play the piano? Wow! To se pograłem? To już jest któraś gra z kolei, która zabija mnie poprzez przygniecenie pianinem? Powiedzcie mi, jak to jest w ogóle możliwe? Przecież ja nie wsadzam tam głowy, przecież to nie jest fizycznie możliwe, żeby to mi przygniotło głowę. What the fuck? Ja to już czytałem. In four rooms. W czterech pomieszczeniach? Yy, to zastanawiam się, co tutaj trzeba zrobić. Bo tutaj już byłem. O, panie zegar, jest pan na środku. Wcześniej pana tutaj nie było. Nie... O, w dupę, jeszcze raz. Muszę to krzesło przesunąć. Nie tyka zegar. Wielki zegar i on nie tyka. Nie wiem, może trzeba go nastroić? E, nastroić. Bo... Jak to się nazywa w kwestii zegarów? Jak gitara jak nie gra, to trzeba ją nastroić, ale... Jak instrument nie gra ogólnie, ale jak nakręcić go trzeba, czy zmienić godzinę, ustawić godzinę? O, to będzie po polsku. Not ticking. Oho. There's nothing on the back. It's not ticking, ale... No ja wiem, że on nie tyka, ale... To krzesło ma być w tym położeniu, tylko... Not ticking. Hmm. Not ticking. No i co ja mam z nim zrobić? Bo on... On nie tyka, ale coś trzeba zrobić z nim, żeby tykał chyba, czy coś, nie wiem. Panie zegar, weź pan tykaj, bo bez tykania nie ma roboty. Skąd ja będę wiedział, która godzina? Dobra, zobaczymy sobie jeszcze te tutaj przedmioty. Zostaw mnie! Siema. Jak pobiegam sobie, to one pospadają ze ściany, czy nie? Chyba nie. Blue eyes see the score. A może mam w tą stronę pójść? Tu jest jakieś przejście?
Aha, niebieskie oczy widzą wynik. Czy widzą przejście w tym. You see a white sheet in a crack on the wall. Widzisz białą kartkę. Sheet to jest w ogóle kartka. Sz... Eee, sz... Gówno i kartka w angielskim ma podobną wymowę, tak wam powiem, ale ma, ma e, odmienną wymowę od siebie, więc jak mówimy shit, to tak naprawdę mówimy kartka. Polacy. Jak mówimy shit, to wtedy jest chyba gówno. Tak mi się przynajmniej wydaje, że, ale nie znam się na wymowie, także pull out! Why not? O w dupę jeża, jeżu zwierza! Wow! To było ostre, to było szybkie. To było ostre niczym maczeta. Dobre, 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 dobre. Nie spodziewałem się, że obraz zejdzie ze ściany. Mogłem się spodziewać, bo on tak spadł z tej ściany, mówię, dziwne, że zleciał, ciekawe, czy nie będzie mnie gonił. I mnie zaczął gonić. Dopiero jak znalazłem to kartkę. Dobra, więc to by było na tyle, jeśli chodzi o ten odcinek. Ciekawy odcinek, naprawdę ciekawe rzeczy się w tej grze dzieją. Ciekawe w tej grze jest to, że są różne zagadki, że są takie... Nie są monotonne, nie ma cały czas tych samych zagadek, tylko się różnią między sobą i to jest fajne. Dobra, na ten odcinek to wszystko. Dziękuję wam bardzo za obejrzenie tego odcinka. Zapraszam was na mojego Facebooka, którego macie w opisie. Zapraszam do innych filmików i na razie.